O, właśnie poznałem dzisiaj pana Andrzeja i jakby społeczeństwo jest w pewien sposób nieczułe, tak? W, na, na pana mm, sytuację, w której e, stracił pan zdolność pisania w piątej klasie. I to spowodowało cały szereg różnych problemów, które spowodowały, że jakby stracił pan dom, rodzinę, znajomych.
Wszystko straciłem, wszystko straciłem. A co ja mam, co ja mam zrobić?
Wszystko pan stracił. Aha.
Co ja mam zrobić teraz? Zabić się?
Mhm.
Proszę Państwa, ja bardzo przepraszam. Ja bym chciał mieć, chciałbym mieć dom. Dom, normalny, zwykły, zwykły, zwykły dom.
Mhm.
Byście mnie kochali, ja was kochał i żebyście byli wszyscy dobrzy dla mnie. I ja naprawdę, ja naprawdę nie jestem złym człowiekiem. Naprawdę nie jestem złym człowiekiem.
Mhm.
Ja przepraszam, ale nie mogę powiedzieć nawet.
A. Z tego, co pan Andrzej mi powiedział, tak naprawdę chciałby pracować, chciałby robić to wszystko, tylko ma problem z pisaniem. W ogóle nie, nie potrafi pisać i dlatego nie może nic podpisywać, nic, nic załatwiać w ten sposób. Tutaj jest, jest jeden z głównych problemów, tak? Czy jest, są jeszcze inne problemy w tym, żeby przywrócić pana do życia?
Ja mogę wszystko zrobić, mogę wszystko zrobić. Ja umiem murować, cynkować, wszystko umiem, wszystko umiem robić, tylko Boże kochany, nie myślcie mnie, nie myślcie mnie.
Mhm.
Ale ja wszystko umiem robić, wszystko umiem robić.
A jak, a jak z, jak z pomocą...
Ka kafelki umiem kłaść.
Mhm. Mhm.
Umiem kafelki kłaść.
Mhm.
Ja jestem kafelkarz. Ja mogę kafelki kłaść, wszystko, mogę wszystko, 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 wszystko zrobić.
Mhm.
Ale ludzie, nie dokuczajcie mi, proszę, nie, nie dokuczajcie mi.
Mhm.
Bo ja umiem. Przepraszam, przepraszam bardzo, przepraszam bardzo.
Mhm.
Ja kogoś uraziłem, bardzo przepraszam.
Mhm. Dobrze, to co z mojej strony e, mogę zrobić, to wstawić tutaj ten filmik, pokazując tak naprawdę pana jako człowieka, który, którego możemy teraz bardziej zrozumieć, docenić, zobaczyć pana dobro.
Ja, ja umiem kafelki kłaść, kafelki położę, wszystko, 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 wszystko umiem.
Mhm. Mhm. Mm.
Kafelki położę, bo jestem kafelkarz.
Ale okej, to jest, to jest tylko jedno z, z możliwości, tak, działania, ale tak naprawdę, a jakby pan popatrzył inaczej na, na to, może, może tak naprawdę to, że jakby nie pisze pan, czy nie, czy nie, jakby nie potrafi, można zobaczyć w tym pewien może dar, może pewną możliwość, jeżeli pan jakby nie ma tej, tych obszarów tak rozwiniętych.
Ale jestem kafelkarz. Rozumiesz mnie, człowieku? Jestem dobrym człowiekiem, jestem dobrym człowiekiem.
Mhm.
Kafelki umie kłaść. Umie, umie.
Ale jakbyś, jakby pan nie łączył bycia dobrym człowiekiem z kafelkami, bo to niekoniecznie o to chodzi.
A co, co mam powiedzieć?
A jeżeli po prostu to, że pan jest, może ma pan swoją jakąś unikalność, taką, taki swój stan, w którym dobrze się pan czuje. Co by pan powiedział tutaj światu, żeby się w jakim sensie, w jaką, w jaką drogę może iść świat, pana zdaniem?
Dobry.
Żeby, żeby było dobrze na świecie.
Tak jest. Ja bym chciał, żeby życie, życie nasze, życie kochane, kochane życie nasze szło naprzód, naprzód. Żebyśmy byli, żebyśmy się kochali, szanowali, żebyśmy się nie gniewali, bo ludzie, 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 ludzie kochani, szanujmy się, szanujmy się.
Mhm.
To nie, nie życie, które kopiecie, ale które szanujcie, szanujcie, szanujcie i bardzo szanujcie, bo nas tylko jest raz, a później nie będzie nas. Ja bardzo was proszę, ludzie kochani, szanujcie się, szanujcie się, szanujcie się i kochajcie się, kochajcie się.
Okej, dziękuję bardzo.